Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości, a dzisiaj porozmawiamy o planowanych zmianach w zakresie ryczałtów, ewidencji ryczałtowej na 2026 rok. Mowa jest o projekcie rozporządzenia ministra finansów, które pokazało się 27 marca 2025 roku, a dotyczy właśnie ewidencji przychodu i wykazu środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych. Pierwszą zmianą jest to, że tą podstawową ewidencją, a właściwie jej formą będzie forma elektroniczna przy użyciu programów komputerowych. Oczywiście ma to związek z tym, że później będziemy musieli składać JPK również z ewidencji przychodów. W projekcie rozporządzenia zrezygnowano również, wyłączono dzienne zestawienia dowodów, faktur na przykład sprzedaży, jako dopuszczone do księgowania jednym zapisem zbiorczym. Czyli w efekcie będziemy musieli każdą fakturę księgować osobno. Ma to oczywiście na celu pokazanie tych wszystkich faktur w naszym JPK. Kolejna zmiana to usunięcie paragrafu 10 starego rozporządzenia, czyli wyłączenie obowiązku wykazywania w ewidencji przychodów przy obliczeniu ryczałtu miesięcznego dokonanych odliczeń od przychodów. Kolejna zmiana dotyczy już wykazu środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych i tutaj wskazano dodatkowe informacje, które muszą się znaleźć w takim wykazie, czyli datę wytworzenia, numer identyfikujący fakturę w krajowym systemie e-faktur, czyli w KSeF-ie, numer dowodu, na podstawie którego przyjęto do użytkowania środek trwały lub wartość niematerialną i prawną oraz rodzaj dowodu stwierdzającego nabycie, wytworzenie lub wykreślenie z wykazu. We wzorze ewidencji przychodów mamy dodatkowe kolumny. Kolumnę szóstą, w której będziemy wpisywać numer identyfikujący fakturę w KSeF-ie oraz kolumnę szóstą, w której wskażemy identyfikator podatkowy kontrahenta, czyli po prostu jego NIP. Jeśli chodzi o zmianę w zakresie ryczałtu planowane na 2026 rok, to na razie tyle. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału i zerknąć do opisu. Do zobaczenia w kolejnej mikrolekcji.